Witam serdecznie. Chciałem opowiedzieć troszeczkę o medytacji, o jej wpływie w zasadzie na nasz umysł i na nasze całe zachowanie, ponieważ dzieją się niesamowite rzeczy z człowiekiem, który właśnie regularnie medytuje. Bardzo ważna jest ta regularność. Ja wróciłem niedawno z odosobnienia 10-dniowego kursu medytacyjnego Vipassany, więc jestem, można by powiedzieć, w troszeczkę takim innym trybie. Ten umysł jest skoncentrowany, cały czas dbam o czystość tego swojego umysłu, ponieważ oczyścił się na Vipassanie poprzez wielogodzinną, codzienną medytację. No i teraz właśnie widzę, w jaki wspaniały sposób ten umysł się zachowuje, jak jest skoncentrowany, że się wcale nie rozprasza na jakieś inne czynności, dużo łatwiej jest mi dotrzymywać danego sobie słowa, potrafię doprowadzać pewne zadania do końca i tak dalej, więc jest bardzo dużo pozytywnych rzeczy, które zauważyłem, w jaki sposób obecnie funkcjonuje. No i chciałem opowiedzieć właśnie, dlaczego ta technika medytacyjna Vipassany tak dobrze działa na nasz rozwój. A mianowicie wypadałoby troszeczkę wyjaśnić mechanikę, dlaczego my się czasem zachowujemy tak, jak się zachowujemy i nie potrafimy inaczej się zachować. <laughs> Ponieważ po prostu nie kontrolujemy swojego umysłu. Jesteśmy jakby pod przymusem pewnych impulsów zwierzęcych, które odczuwamy w naszym ciele i jesteśmy tego nieświadomi. I Vipassana bardzo wyraźnie nam uświadamia, że w pewnym sensie jesteśmy niewolnikami własnego ciała i własnych impulsów. I dopóki ta nasza świadomość się nie wyostrzy, a robi się to głównie poprzez medytację, to niestety będziemy cały czas reagować w taki sposób, w jaki niekoniecznie byśmy chcieli i nie będziemy potrafili nad tym zapanować. A medytacja uczy nas niereagowania na te pewne impulsy ciała, ponieważ zobacz, w ciele, wszędzie, na całym ciele cały czas są jakieś doznania, są pewne impulsy. I my niestety jesteśmy bardzo oddaleni od tych impulsów i nasz umysł ich nie rejestruje, ale podświadomość cały czas na nie reaguje. Prosty przykład. Powiedzmy, że osobie zaburczy w brzuchu. Coś tutaj brzuch jakby zaczyna burczeć, jakieś takie te impulsy doznania, tak? Cały czas się wydobywają i my zaczynamy to interpretować jako głód. Jestem głodny, jestem głodny. I kiedy ta nasza myśl podchwyci <clears throat> to doznanie, podąży za tym, cały czas zaczyna koncentrować się właśnie na tym burczeniu, czy na tym po prostu pewnym doznaniu, które wydarza się gdzieś tutaj w tej naszej jamie brzusznej i stajemy się coraz bardziej głodni. I po prostu zaczyna produkować nam się ślina, stajemy się coraz bardziej głodni, aż po prostu nie potrafimy się powstrzymać i sięgamy po coś, aby bardzo szybko zaspokoić ten głód. Jest to bardzo naturalna, normalna reakcja naszego ciała i umysłu. Większość właśnie ludzi żyje pod dyktando właśnie takich impulsów. Nie potrafi się przed czymś powstrzymać. Tutaj jakbyśmy oczywiście też nawiązali do filozofii stoickiej. Oni uczyli, mieli wiele różnych technik właśnie opanowywania tych swoich żądz, impulsów. Natomiast tego wszystkiego my możemy nauczyć się tylko w trakcie samej medytacji. Ponieważ na przykład kiedy dajemy sobie takie zadanie, że medytuję godzinę dziennie, to jest odpowiedni czas, aby zacząć trenować dosyć głęboko ten swój umysł, to oczywiście te wszystkie impulsy w trakcie medytacji będą jeszcze bardziej wyraźne. Czyli na przykład też zaburczy ci w brzuchu. Tak samo, tylko że siedzisz. I pierwszym oczywiście twoim odruchem byłoby: <gasps> jestem głodny, zechcesz wstać, pójść bardzo szybko do lodówki, wziąć sobie coś, zjeść śniadanie i dopiero wtedy wrócę do medytacji. To jest, wiesz, taki, każdy będzie tego doświadczał. Ale ty mówisz, o nie, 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 przecież ja tutaj postanowiłem sobie, że będę medytował. I medytujesz. I obserwujesz sobie na przykład to doznanie. I oczywiście przechodzisz tą swoją świadomością i obserwujesz jeszcze inne rejony twojego ciała i inne doznania. I wtedy odkrywasz coś nadzwyczajnego na początku. Okazuje się, że kiedy tylko zabrałeś swoją świadomą uwagę z burczenia twojego brzucha i zacząłeś obserwować inne doznania, po dosyć krótkiej chwili burczenie w brzuchu zniknęło i ty też przestałeś być głodny. O wow, co tutaj się w ogóle wydarzyło? Byłeś głodny i normalnie, gdybyś nie medytował, to bardzo szybko byś poszedł za tym impulsem i po prostu sobie zjadł. Ale jeżeli medytujesz, to nagle odkrywasz pewną, nie wiem jak to nazwać, właściwość umysłu, czy właściwość pewnej twojej wewnętrznej natury. Że wszystkie doznania, które masz, są tylko tymczasowe. Czyli pojawiają się i znikają. I teraz, jeżeli ty będziesz zdolny na początku wytrzymywać chociaż troszeczkę z tymi niewygodnymi impulsami, czy z tym lekkim dyskomfortem, który w sobie odczuwasz, to ty tak naprawdę bardzo mocno wzmacniasz swój umysł. I twój umysł coraz mniej reaguje na te różne doznania. Coraz mniej, coraz mniej, aż w końcu one są jakby tak odległe od ciebie, czy twój umysł jest może tak wzmocniony, że ty wcale nie musisz zareagować w zasadzie na nic, co się w tobie pojawia. Bo wiesz, że to i tak zaraz zniknie. I to jest w ogóle całe clue naszych wszystkich niechcianych zachowań, negatywnych nawyków, a zwłaszcza uzależnień. I tutaj na przykład też wypadałoby się odnieść do panów i do pornografii, ponieważ mnóstwo mężczyzn nie jest w stanie sobie poradzić właśnie z tym uzależnieniem od pornografii, ponieważ nie widzą swojego świata wewnętrznego, są bardzo oddaleni od siebie i są w zasadzie uzależnieni od pewnych impulsów, które wychodzą z tej okolicy sfery genitalnej i są uzależnieni od przyjemności. I co się na przykład stanie z osobą, która będzie medytować godzinę? Powiedzmy, że sobie siedzi taki mężczyzna w medytacji i wtedy to wszystko powoli wychodzi na światło dzienne. A więc ty zaczynasz sobie na przykład obserwować gilgotanie gdzieś tam na dole, pod jądrami czy w okolicy miednicy. Przychodzi do ciebie myśl, fantazja. Ba, to będzie na pewno. Jakaś kobieta, półnaga, naga, być może jakaś fantazja, akt erotyczny i tak dalej. Twój umysł to załapie i wtedy też w ogóle możemy zobaczyć bardzo fajną zależność umysłu. Bo kiedy ty, czy po prostu przez twój umysł przewinie się pewne pragnienie czy fantazja, nagle się okaże, że twoje ciało reaguje na to, co ty wyprojektowałeś swoim umysłem. I teraz wyjaśnij to. Co tworzy wewnętrzne doświadczenie? Z jednej strony owszem, mamy pewne impulsy dobiegające typowo z ciała, ale z drugiej strony, jak sam widzisz, ja pomyślałem sobie jakąś fantazję i na przykład od razu tu mi się zrobiło na dole, podnieciłem się. Więc zobacz, że to umysł również i przede wszystkim wywołuje pewne doznania fizyczne w ciele. I nieustannie on to robi każdą nawet myślą. Więc wyobraź sobie, jak nasze ciało mocno dostaje. Każda myśl wywołuje pewne doznanie w twoim ciele. I teraz takie osoby, które sobie, dajmy na to, medytują, Widzą. I jeżeli oczywiście na początku człowiek wpada w rozmyślanie o tej fantazji, ponieważ to jest przyjemne. Tak? Fantazjowanie jest przyjemne. Prędzej czy później oczywiście trzeba będzie z tego całkowicie zrezygnować i da się to zrobić. Nawet osoby, które miały bardzo rozwiniętą wyobraźnię, bardzo fantazjowały czy odpływały w tych myślach, wraz z regularną praktyką medytacji uwalniały się od fantazjowania, aż fantazjowanie, można by powiedzieć, całkowicie znikało. To jest tylko coś, co my w sobie wykształciliśmy, ale możemy to uciąć. Bo kiedy my tylko podchwycimy taką fantazję, myśl, na przykład erotyczną, do pewnego stopnia, mówię, jest to przyjemne, tak, nasze ciało jest pobudzone przyjemnie, ale taki później mężczyzna, osoba cały czas jest uwikłany w to kompulsywne zachowanie i on chce, widzisz, zaspokoić to pragnienie, tą potrzebę. No i idzie do komputera, włącza sobie tą pornografię i doprowadza do tego uzależnienia. Ale od czego tak naprawdę jest uzależniony? Właśnie od tych przyjemnych doznań. I teraz, co się robi z człowiekiem, który sobie siedzi, medytuje i to obserwuje? Bo to nie zniknie od razu. O, to ci zapowiadam, jeżeli jesteś uzależniony od pornografii, to i 2-3 lata medytacji to będzie za mało. Możesz się oczywiście szybciej uwolnić od pornografii. Chodzi mi o pewne kompulsywne uzależnienie twojego umysłu dążenia do przyjemności, bo to jest jeszcze znacznie głębsza sprawa. I taki, widzisz, mężczyzna sobie medytuje, przychodzi myśl, fantazja erotyczna, budzi się tutaj wszystko w nim, ale on zaczyna się orientować, co się dzieje. I znowu pewna część jego psychiki chce wstać i szybko pójść do komputera, włączyć pornografię, ale mówi, o nie, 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 tak samo jak z burczeniem. Ja sobie postanowiłem, że będę tu siedział przez godzinę i medytował. I dopiero po tym czasie, jak nadal będę chciał, to już dobra, wstanę i to zrobię. Ale i znowu dzieje się ta sama zależność. Po chwili człowiek, kiedy tylko zmienia koncentrację na inne doznania w swoim ciele, obserwuje i obserwuje, nagle się okazuje, że co? Ta fantazja przemija, jego energia seksualna się uspokaja i wycisza, a on już jest w ogóle gdzieś indziej. I w ten sposób ponownie właśnie trenujemy ten swój umysł. Dlatego medytacja jest jedną z najpotężniejszych technik, jakie ja poznałem, praktykuję i działa. Uwolniłem się od tylu uzależnień, że można by przypisać, widzisz, medytacji właściwości cudotwórcze. Uwolniłem się od wszystkiego. Tylko i wyłącznie poprzez to, że byłem zdolny wysiedzieć w medytacji i obserwować te wszystkie swoje cienie, mroki, te uzależnienie od tych doznań i osłabiałem ten wzorzec, aż on puszczał całkowicie i dane uzależnienie po prostu znikało. To wydarzyło się ze wszystkim. No, tutaj ja już kiedyś o tym pisałem, wiesz, obgryzanie paznokci, wewnętrznych stron policzków, jakieś dziwne tutaj nerwicowe zachowania i tak dalej. Wszystko, wszystko, wszystko znika. Tak samo na przykład sprawa ma się chociażby z piciem alkoholu, czy z popalaniem marihuany, czy braniem jakichkolwiek innych narkotyków. Ty jesteś uzależniony od pewnego rodzaju stanu, czyli doznań, która ta dana substancja w tobie wywołuje. I jeżeli wyćwiczysz swój umysł, bo to jest tylko kwestią wytrenowania, to poradzisz sobie ze wszystkim. Tylko trzeba być konsekwentnym i robić to każdego dnia, codziennie, jako forma treningu właśnie twojego umysłu, bo też do ciebie dojdzie, że tak naprawdę od naszego umysłu zależy wszystko. Zależy nasze życie, to jak go doświadczamy, to jak przeżywamy, to co mamy w tym swoim umyśle. Więc w zasadzie wszystko zależy od umysłu. Ja zacząłem dbać o niego jak o największy skarb, jaki mam. Tak go traktuję. Uważam, że mój umysł to moja świątynia, o którą dbam i nie chcę wkładać do tej świątyni już żadnych brudów, ponieważ widzę, że wszystko, co ja będę konsumował nawet psychicznie, to ja później będę musiał tego doświadczyć wewnętrznie. To po co mi się męczyć, jak mogę uniknąć tego? Proces oczyszczania umysłu jest bardzo długi. Więc nie ma co sobie utrudniać tej drogi jeszcze. No, więc tak w sumie chciałem się, widzisz, z tobą podzielić na temat tej swojej refleksji powipassanowej. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.